Witam Was, moi kochani, bardzo ciepło i serdecznie w grze Cult of the Lamb. Jest to demo gierki i dziękuję za polecenie mi tej gry. To Minion mi podesłał namiary na tą gierkę i wydaje mi się, że ona jest naprawdę ciekawa. Słuchajcie, fajne demko, ściągnijcie sobie, pograjcie. Ja muszę przyznać, że nagrałem już filmik, ale niestety znowu się okazało, że dźwięk, mój mikrofon był przyciszony i muszę nagrać ten filmik jeszcze raz. Dlatego już co nieco wiem o tej gierce, już troszeczkę grałem. Wydaje mi się naprawdę świetnym tytułem. Grajmy, grajmy, grajmy. Jedyną rzeczą, która mi się nie podoba, to sterowanie. I no można pozmieniać na klawiaturze, ale ja wolałbym jakoś na padzie pograć w to, bo no, byłoby łatwiej. Niestety na padzie chyba się nie da. Ej. Da radę na Steam Controllerze? Uuu, fantastycznie. Zobaczymy. W takim razie Steam Controller w ruch. Game by Massive Monster. Published by Devolver Digital. Moi kochani, wcielamy się w ostatnią owieczkę na świecie. No i tutaj tak, to jest ostatnia owieczka na świecie. Wszystkie zostały już zabite przez te stworzenia, więc chcą nas też ukatrupić, ponieważ stara wiara zostanie wtedy zachowana. Okej. W takim razie dednę. Było sobie życie. Łańcuchy. Słuchajcie, gra naprawdę bardzo ładnie wygląda. Słuchajcie, mamy tutaj jakiegoś boga, czy tam jakieś bóstwo, istotę, która jest uwięziona. Jak widzicie, łańcuchami. Ten, który czeka i mówi do mnie, chodź bliżej, a i tak już nie żyjesz, więc się nie martw. Ciągle będziesz mi użyteczny. Ci głupcy, bishops to są chyba jacyś biskupi, tak? Trzymają od ciebie, chcą ciebie trzymać z daleka ode mnie. Myślą, że śmierć w tym pomoże. A tak naprawdę to wysłali cię do mnie. Dam ci nowe życie, ale będzie to kosztować. Chcę, abyś założył kult w moim imieniu. Czy mamy zgodę? Oczywiście, że tak. I dostaniemy niesamowitą czapeczkę.
Niesamowita czapeczka jest nasza. Mamy teraz boskie moce. Cult of the Lamb. No. No, wiele lepiej się na padzie gra. Dodge by avoid, to the avoid damage. Dobra, damage. Pewnie, że tak. Cyk, cyk, cyk. Normalnie wściekła owieczka. Idziemy tu? Tak jest, oczywiście, że tak. No cześć! Ratau. Ratau też był kiedyś naczyniem, można powiedzieć, tego Boga, tego bóstwa.
Uganaba
Więc będzie mi teraz towarzyszył podczas mojej wędrówki w otchłanie starej wiary.
Unzai Taisnorismra.
Dobra, no to chodź. Czy mogę coś tutaj wziąć sobie? Mogę tylko poniszczyć rzeczy. Ciach. Ciach, ciach, ciach. No a avoid robiłem, no. Jakbyś nie widział. Zbieramy sobie tap to inventory. Czekajcie, który teraz przycisk? Ten? Nie. Ten? Tak, to jest ten. Okej. Świetnie. Haha, chciałeś mnie uderzyć, nie? Aha, a temu się udało. Okej, ale na razie nie mam żadnych obrażeń, bo nie mam serduszek jeszcze. Na spokojnie. Możemy bić się z tymi stworami. O, ała, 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 ała. Jak widzę, że oni się świecą, to muszę zrobić dodge. Okej. Kolejny pieniążek. Brawo. O. Okej, i mamy kolejny pieniążek. Normalnie podoba mi się ta wściekła owca.
I co? Tyle? Nic? Idziemy dalej? No to idziemy dalej. I chcą poświęcić, zobaczcie.
Imsabarasdaba.
Mają tutaj nowe zwierzątko, które chcą poświęcić. Jest to...
Ena nimera.
Ale my go uwolnimy i będzie w naszym kulcie. Nie wiem, co to jest za zwierzaczek. Jakiś konik? Możliwe. Okej. To jest, ale słuchajcie, to jest chyba randomowo, bo jak grałem poprzednio, to miałem jelonka. Teraz wygląda na jakiegoś konika, osiołka czy coś. To będzie mój followers. Tak. No cześć.
Usdap.
I Ratau powie mi teraz, że ten pentagram to jest tak naprawdę teleportacja.
Sampar. Polwa.
I teleportuje mnie do świątyni, albo przy wejściu do świątyni będę mógł, cyk, się teleportować do jakichś ruin świątyni. Heretyk defeated. Świetnie. 3 minuty 44 czasu. Brawo ty. I teraz, moi kochani, i teraz czas na crafting. Cześć, Ratau.
Naba Tombayamba Umba Ena nimera barabi. Samparepa.
Trzeba zebrać surowce jak kłody i kamień. I mogę zlecić robotę mojemu followersowi. Więc mój followers tutaj sobie o ten, no to jakiś, nie wiem, konik albo osiołek.
Shalamba Gayam.
Tyjulon. W ogóle mogę go randomizować. Zobaczcie, cyk. Mati, Perge, Alno, Grenati. Ja to mogę na imię. Fatybre, Arno. Niech jest Arno. Formę. Możemy go z niego zrobić na przykład o świnkę, kotka, liska. Nie, ja zostawię osiołka, bo jest osiołek, to jest osiołek. Kolor. Taki mi się by podobał. Nie. Niech jest taki jak był, a nie pamiętam, to był niebieski on był, nie? Niech jest. I wariant O, może być taki. Niech jest taki. Dobra. I on tutaj ma Strong Constitution, Naturally Obtained. Dobra, ma jakieś perki, cyk. Tak wyglądasz, mój kolego. Brawo, ty. Amayama, ayama, amayama. Zbieraj mi drzewo. Idź ciachać drewno. Dobra, słuchaj, w takim razie masz followersa, tak? Oni muszą coś jeść, więc musisz zrobić fire, cooking fire. Trzeba zrobić no, garnek do gotowania jedzenia. Potrzebujemy stone'a i drewno. Także ja sobie o stone wezmę, kamyczki. Jeden kamyczek mój. Tu będzie drugi kamyczek. Brawo ty. Cyk. I sobie weźmiemy drewno, bo zanim on tam się tym drewnem zajmie, to ja zdobędę już sam. Pyk. I mamy kłody. Możemy iść budować. Gdzie go postawimy, ten garnek? Powiedzmy tu. No to buduj. I mamy garnek zbudowany. Teraz możemy zrobić jedzonko. A więc muszę zebrać berysy. 7 aż. I ugotować papu dla mojego osiołka. Ok, jeszcze jeden. Brakuje, no to weźmiemy cyk i mamy. Idziemy sobie do mojego piecyka, do mojej kuchenki i możemy gotować. Cook. Dobra.
Isedara Banbara.
Ok. Musimy więcej mieć followersów i więcej kasiory. No dobra, no to w takim razie trzeba pokonać biskupów. Więc idź i zabierz złoto i zrekrutuj nowych followersów. Tak też zrobimy. Tak też, moi kochani, zrobimy. Dobra. Muszę wracać na Land of the... Na ścieżkę starej wiary. I okej, mamy drzwi, przez które muszę przejść. Mogę sobie przeczytać to coś. Patrzałem już do innych drzwi, no nie mogę przejść, bo potrzebuję więcej followersów, więc musimy te otworzyć. Bo tutaj mamy tylko do otwarcia tych drzwi jest potrzebny jeden followers, czyli wystarczy nasz osiołek. Arno, czy jakoś tam go nazwałem. I mogę wejść do Darkwoodu.
Słuchajcie, ta gra naprawdę ładnie wygląda, jest ciekawa, fajna. Słuchajcie, mamy do wyboru teraz. O, mamy 3 życia. Kurka, łatwo, szybko je stracę. Powiem wam, że poprzednio zabił mnie boss ostatni, jak grałem. Tutaj mamy Torch of... To jest też randomowe. Weźmiemy sobie ten mieczyk. Ten dagger. To też możemy zabrać. Przedtem miałem coś innego kompletnie. Jakieś flavor, ok. Dobra. Release Curse. No to mógłbym... O! Wtedy miałem coś innego, naprawdę. To jest fajne. Randomówka, dobra. Zbieramy te kuleczki, bo one mi zwiększą z powrotem ten Release Curse. O, trawy nawet. Dobra. Dobra, kuleczki, kuleczki. O, 3 już mogę. 3 klątwy mogę rzucić. Mogę przeczytać sobie jeszcze to. To jest kraina biskupa Leshi. Trzeba go zniszczyć. Nie ma sprawy. Amdusias. Amdusias mnie rozwalił ostatnio. Nie wiem, czy mi się uda. Dobra, kuleczki trzeba zbierać. Wszystko rozwalam, bo kuleczki się przydadzą. I życie. Trawę też mogę ścinać. O. No i więcej co? Nie ma. Kuleczek. Trochę coś tam jakaś jedna wpadła, ale nie dużo. No okej. Nie ma dużo ich. Dobra, zobaczymy, co będzie tu. Karty mocy. Klaunek. Klaunek jest klaunem i on mi daje karty. Jakieś dodatkowe mocy. Powera mi da. Muszę wybrać teraz. Albo dodatkowe życie, albo Shield of Fate. To. Super. Dziękuję ci bardzo. Mogę wracać. Ok. Dobra, zbieramy, może jakieś trafi się jakaś kuleczka jeszcze, co mi moc zwiększy. O, życie, o pięknie, proszę bardzo, jak ładnie. Trzeba rozwalać, może życie wpadnie, właśnie.
Dobra. Ja przeszedłem z góry, to teraz mogę iść w dół. O Boże, oni mnie za chwilę rozwalą. O, dedłem. Dedłem. I continue. Nie ma continue. Nie ma continue. Możesz grać od początku albo koniec. A więc, <laughs> moi drodzy, tym razem gorzej mi poszło niż poprzednio. <laughs> Słuchajcie, naprawdę świetna gierka. Ściągnijcie sobie, pograjcie sami. Naprawdę, na pewno nie pożałujecie. Słuchajcie, dziękuję wam serdecznie za oglądanie tego krótkiego odcinka. Mam nadzieję, że się gra spodobała. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę, piszcie komentarze. Jeżeli nie subskrybujecie kanału, serdecznie zachęcam do tego i moi drodzy, trzymajcie się cieplutko, widzimy się, słyszymy się niebawem w kolejnym odcinku z jakiejś fajnej gierki. Na razie, cześć!